Z początkiem lutego nastąpiły istotne zmiany w dwóch sandomierskich placówkach. Nowym dyrektorem Sandomierskiego Centrum Kultury została Katarzyna Radziwiłko, a stanowisko dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej powierzono Wojciechowi Duminowi. O swoich planach i największych wyzwaniach nowi dyrektorzy opowiedzieli w sandomierskim ratuszu. Mieszkańcy i turyści mogą się spodziewać wielu nowości. Katarzyna Radziwiłko ma bogate doświadczenie. Mimo młodego wieku pokaźny dorobek oraz wiele ciekawych pomysłów. Na swoim koncie ma między innymi pracę na Uniwersytecie Warszawskim, w Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu, Instytucie Kultur Śródziemnomorskich Polskiej Akademii Nauk oraz Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. Jest również wykładowcą akademickim oraz zajmuje się badaniami naukowymi.
Z wykształcenia jestem archeologiem, jestem doktorem archeologii, również historykiem, ale także menadżerem kultury. Od samego początku mojej kariery zawodowej związana jestem z kulturą, z, między innymi z muzealnictwem, z organizacjami pozarządowymi, ale także instytucjami kultury takimi jak Ośrodek Pogranicze Sztuk Kultur Narodów, Ośrodek Kultury w Sejnach oraz instytucjami zagranicznymi, gdzie odbywałam liczne staże naukowe w instytucjach akurat głównie kultury. Chciałabym, aby Sandomierskie Centrum Kultury było instytucją skierowaną do mieszkańców. Chciałabym, aby były tak naprawdę dwie drogi. Jedna, dzięki której będziemy aktywizować mieszkańców do wspólnych działań, będziemy włączać, aby Sandomierz był miastem dla sandomierzan. A druga ścieżka to jest ścieżka turystyczna. Mam nadzieję, że wspólnymi siłami uda nam się przyciągnąć jeszcze więcej turystów, którzy odwiedzą piękne miasto i którzy odwiedzą nasze tutaj lokalne atrakcje.
Katarzyna Radziwiłko wygrała konkurs na dyrektora placówki, który został rozstrzygnięty w listopadzie zeszłego roku. Wyzwaniem będzie wyjście z nowymi propozycjami do seniorów oraz zachęcenie mieszkańców do tworzenia swoich inicjatyw. W planach jest przeprowadzenie badań społecznych, tak by placówka mogła przygotować optymalną ofertę.
I próbowaliśmy to z panem dyrektorem. Naprawdę trwały długie przygotowania dotyczące turystycznej trasy podziemnej. Ona zdaniem wszystkich powinna zostać zmodernizowana, powinna zostać unowocześniona i tu naprawdę duże kroki, duże przygotowania zostały poczynione. Chcemy ten kierunek kontynuować. Oczywiście no, trzeba dość spore pieniądze zainwestować i, i to jakby jest największa bolączka, ale mam nadzieję, że wspólnymi siłami tu przy pomocy też i, i wiedzy, i umiejętności pani dyrektor pozyskamy jakieś fundusze i, i spowodujemy to, że ta trasa będzie jeszcze bardziej atrakcyjna, będzie jeszcze więcej turystów przyciągała. Natomiast no też chcemy, widzimy, widzimy, że ten ruch turystyczny jest skumulowany w miesiącach letnich i cały czas dążymy do tego, żeby go maksymalnie rozciągnąć w czasie i myślę, że to nam się udaje.
Przez blisko trzynaście lat Sandomierskim Centrum Kultury kierował Wojciech Dumin. Teraz podjął się nowego wyzwania i został nowym dyrektorem Miejskiej Biblioteki Publicznej. Zastąpił na tym stanowisku Barbarę Rożek, która po latach pracy przeszła na emeryturę.
Trudno było zrezygnować z takiej osoby, z takiej osobowości i z takiego potencjału, który, który posiada w sobie pan dyrektor, więc jeżeli zbiegło się to w czasie, że, że na emeryturę odeszła pani Barbara Rożek, zaczęliśmy szukać następcy i jakby tutaj naturalnie pan dyrektor pokazał się taką, taką tą pierwszą kandydaturą. Przejęliśmy po byłych właścicielach drukarni urządzenia, zakupiliśmy właściwie za kwotę trzydzieści tysięcy złotych. One tam zostały. Jest to też potencjał do wykorzystania, nazywamy to roboczo starą zecernią i to też takie wyzwanie będzie dla pana dyrektora, żeby uruchomić ten potencjał taki, no, nazwałbym go mini-turystyczny, czy taki do, dla, dla być może młodzieży, dla dzieci, dla wycieczek szkolnych, żeby, żebyśmy mogli pokazać, jak kiedyś wyglądało drukowanie tekstu, jak, jak wyglądało przygotowanie różnego rodzaju plakatów, druków.
Za kilka tygodni zakończy się modernizacja i rozbudowa budynku Miejskiej Biblioteki. Da to nowe możliwości i pozwoli na realizację wielu ciekawych projektów. Warto dodać, że to najstarsza placówka kultury w królewskim mieście. W tym roku mija dokładnie sto piętnaście lat od założenia Miejskiej Biblioteki.
Obejmując stanowisko miejskiej, dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej, będę się starał, aby czytelnictwo w naszym mieście coraz bardziej było popularyzowane. To, jak wszyscy wiemy i wskaźniki ogólnoświatowe w zasadzie wskazują, ilość czytelników z roku na rok maleje. Dlatego tutaj wyzwanie na nowe formy zaangażowania do czytania, do promowania tego czytelnictwa. Niewątpliwie chciałbym, aby to dzieci i młodzież częściej korzystały z oferty Miejskiej Biblioteki Publicznej, choćby w oparciu o recytację rodzimych twórców, czy to Wiesława Myśliwskiego, popularyzacja innych twórców lokalnych, Michał Śmielak, Maciej Płaza. Mamy naprawdę szerokie grono literatów, którzy wywodzą się z Sandomierza, są z Sandomierzem związani.
I to pewne wyzwanie, aby móc promować Sandomierz także poprzez pryzmat literatury. I liczę, że Miejska Biblioteka Publiczna będzie świetnym uzupełnieniem oferty świadczonej przez Sandomierskie Centrum Kultury.